No więc stało się po dwóch latach, wracamy do tematu fuzji P G N I G i Orlenu. Dokładnie dwa lata trzeba było, żeby Sąd Okręgowy w Warszawie uruchomił proces. Przez dwa lata zastanawiał się nad dokumentami, co z nimi zrobić. No i właśnie dzisiaj, dziesiątego grudnia, doszło do pierwszej rozprawy, ale przebieg tej rozprawy wszystkich nas zszokował. Zapraszam na krótki materiał dotyczący tego, co się dzieje fuzją P G N I G z Orlenu i jakie działania Fundacja Polskie Veto i ja osobiście podjąłem w tej sprawie. Zapraszam na materiał. Rzecz o tym, co się wydarzyło ponad już dwa lata temu, kiedy Orlen wchłaniał P G N I G. Jeśli pamiętacie te wydarzenia, to byliśmy tam jako działacze, społecznicy, jako udziałowcy mniejszościowi, którzy wykupili akcje czy P G N I G, czy Orlenu po to, żeby móc uczestniczyć w tym, w tym walnym zgromadzeniu, które, jeśli przypominacie sobie, to przebiegało w dosyć absurdalnych okolicznościach. Jeśli nie wiecie, o czym rozmawiamy, to zachęcam do tego, żeby wyszukać sobie ten materiał też także na naszych kanałach Polskie Veto była cała kilkugodzinna transmisja z tego wydarzenia. I ponieważ wszyscy w sumie po tym wydarzeniu mieliśmy takie poczucie, że doszło do dosyć dużego przekrętu związanego nie tylko z fuzją, ale też z przeprowadzeniem, uchwaleniem uchwały o tej fuzji z udziałem akcjonariuszy, akcjonariuszy mniejszościowych, no to nie mogliśmy przejść obok tego obojętnie i musieliśmy zareagować prawnie. Jednym z akcjonariuszy mniejszościowych byłem też ja osobiście. I kiedy zastanawialiśmy się, co z tym wszystkim zrobić, to podjęliśmy decyzję o tym, że ja osobiście jako akcjonariusz mniejszościowy z pomocą kancelarii, uważam, że jednej z najlepszych w tym kraju do tego typu sprawy, mam tutaj na myśli kancelaria Prosto o prawie mecenasa Michała Plewińskiego, która już jedną podobną sprawę z sukcesem ma za sobą. Podjęliśmy decyzję o tym, że będziemy skarżyć tą uchwałę i osobiście ja jestem skarżący. Jeśli pamiętacie też, to w związku z tym, że podpisaliśmy umowę z kancelarią, która jest także opublikowana na naszych stronach, nie jest to żadna tajemnica, koszt całej obsługi prawnej to jest trzydzieści sześć tysięcy, w związku z tym też uruchomiliśmy swego czasu odpowiednią zbiórkę na te, na te koszty.
Dziś doszło do, do pierwszej rozprawy, pierwszej, po dwóch latach od tego, jak sąd się zastanawiał nad tym, co z tym, co z tym fantem zrobić. I powiem szczerze, pełnomocnicy, którzy byli na tej rozprawie, troszeczkę innego przebiegu się spodziewali, ponieważ ona trwała bardzo krótko. Mam przed sobą protokół z tej rozprawy. Sama sprawa, żeby was nie skłamać, trwała dokładnie dwanaście minut i dwadzieścia trzy sekundy. Ku naszemu zaskoczeniu wszystkich, nie tylko mojego pełnomocnika, który mnie reprezentował na tej sprawie, ale także pełnomocnika z strony Orlenu, przebieg tej rozprawy bardzo wszystkich zszokował. Ja w skrócie powiem, co się wydarzyło na tej sprawie i powiem, co się jeszcze wydarzy, bo to nie koniec. Uruchomiono rejestrację sprawy. Przewodniczący poinformował, że rozprawa jest nagrywana w systemie audio-wideo i jest prośba o kierowanie wypowiedzi prosto do mikrofonu. Po wywołaniu sprawy wstawił się i tutaj są wymienieni pełnomocnicy. Ten protokół też będzie dostępny u nas na stronie Polskiego Weta. Wstawił się też dziennikarz, który przedstawił się i, i pokazał legitymację prasową. Przewodniczący zezwolił na to, żeby uczestniczyć w sprawie temu dziennikarzowi. No i dalej rozpatrywano wnioski. Jednym z takich głównych wniosków to był wniosek strony przeciwnej, czyli Orlenu, o wyłączenie jawności z oczywistych względów, no bo to jest sprawa społecznie burzliwa. W pierwszej kolejności sąd postanowił oddalić wniosek o wyłączenie jawności, więc sprawa była jawna, jest jawna. Dlatego też możemy mówić o tym, co tam się wydarzyło. Natomiast w kolejnym kroku sąd postanowił oddalić wszystkie wnioski dowodowe z przesłuchania świadków zgłoszonych przez stronę powodową oraz pozostałe, pozostałe dowody z dokumentów, które strony wnosiły, aby je włączyć do materiału dowodowego. Czyli oprócz głównego pozwu sąd oddalił wszystkie wnioski dowodowe dodatkowo składane i dowody z przesłuchań świadków. Tych świadków, przynajmniej z mojej strony, były, byli zgłoszeni osoby, które miałyby zaświadczyć to, co się tam działo. Między innymi poseł Grzegorz Płaczek, poseł Grzegorz Braun, był mecenas Katarzyna Tarnawa-Gwóźdź. Te wszystkie osoby były zgłoszone jako osoby, które miały zaświadczyć o tym, że ja jako udziałowiec mniejszościowy Zgłaszałem sprzeciw do tego, co się wydarzyło na walnym zgromadzeniu. Ten sprzeciw nie został odnotowany, bo <laughs> jak pamiętacie, tam doszło do wyłączenia światła. Wiele osób też zresztą nie zostało do takiego specjalnego protokołu wpisanych. No i te osoby miały zaświadczyć o tym, czy, czy doszło rzeczywiście do tego, że zgłaszałem chęć zgłoszenia sprzeciwu. Natomiast w samym pozwie były dołączone materiały dowodowe, wideo z dokumentów, że byłem na tym walnym, że tam się podpisywałem i tak dalej, nagrania, które, które mieliśmy. Dzisiaj możemy o tym wszystkim mówić, bo to była pewna strategia, strategia prawna, którą mieliśmy opracowaną z kancelarią, dlatego dzisiaj możemy odsłonić te, te, te karty. Sąd jednak stwierdził, że wystarczającą chyba ma ilość dokumentów w samym wniosku, pozwie i w zasadzie po oddaleniu tych dodatkowych wniosków dowodowych, uwaga, zamknął posiedzenie. Wcześniej jeszcze oczywiście i nasza strona, i strona pozwana zgłosiła zastrzeżenia do protokołu. To jest taka furtka do ewentualnej apelacji. Oczywiście to zostało odnotowane w protokole, że rzeczywiście takie, takie zastrzeżenia były złożone i jednej, i drugiej strony. No i były mowy końcowe. <laughs> Mowy końcowe były też bardzo krótkie, tak jak mówię, no cała sprawa <laughs> dwanaście minut trwała. No i zakończono, zakończono rozprawę, zakończono całe posiedzenie, odraczając, uwaga, postanowienie, ogłoszenie postanowienia, czyli sąd był gotowy do tego, żeby w dniu dzisiejszym wydać postanowienie w tej sprawie. No i odroczył to postanowienie na dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku na godzinę piętnastą, sala sto osiemdziesiąt jeden Sądu Okręgowego w Warszawie, dwudziesty Wydział Gospodarczy. Te wszystkie informacje będziecie mieli. No i co w związku z tym? No, zarówno my, jak i strona pozwana jesteśmy dosyć zaskoczeni przebiegiem tej pierwszej rozprawy, bo nie tego się spodziewaliśmy. Co to może oznaczać? Może to oznaczać dwie rzeczy. Albo sędzia, która prowadzi tą sprawę, to jest sędzia Sądu Okręgowego Marzena Iwańska, na podstawie samego, samej treści pozwu stwierdziła, że ten, te argumenty, które tam są, są na tyle wystarczające, że dla niej sprawa jest jasna i orzeknie na naszą korzyść. Albo stwierdzi, że wyda postanowienie o odrzuceniu jakby tego pozwu z nie do końca wiadomo jakich przyczyn, no tego się dowiemy na ustnych motywach, kiedy będzie ogłaszany wyrok dziewiątego stycznia. Natomiast y, dziwi nas, że ten okres dwuletni przygotowań do tej rozprawy tyle trwał, bo w zasadzie gdyby ktoś chciał odrzucić ten wniosek, ten pozew, to mógł to zrobić o wiele, wiele wcześniej. Więc <clears throat> do końca nie jesteśmy przekonani, w którą stronę to pójdzie. Dlatego dzisiaj serdecznie Was zapraszam na dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego do Warszawy na ogłoszenie wyroku. Ja nie wiem, jaki ten wyrok będzie, ale zapraszam Was na godzinę piętnastą do sali sto osiemdziesiąt jeden. Sprawa jest jawna, wyroki też są jawne, więc każdy z Was będzie mógł wejść do sali i odsłuchać sentencji wyroku i ustnych motywów uzasadnienia. Przypominam, Sąd Okręgowy w Warszawie, dwudziesty Wydział Gospodarczy. I o godzinie szesnastej będziemy organizować konferencję prasową, na którą będziemy zapraszać też wszystkie media, nie tylko nasze niezależne, ale też mainstreamowe. Serdecznie Was zapraszam. Ja nie wiem, jaki będzie ten wyrok i nie wiem, co będziemy mówić na tej konferencji, czy będziemy mieć powód do radości, czy będziemy mówić o tym, że wyrok jest dla nas niekorzystny i zapowiemy apelację, bo na pewno, gdyby się tak wydarzyło, będziemy dalej apelować. To jest zaproszenie, a z drugiej strony też prośba do Was, ponieważ umowa między mną a kancelarią Prosto o Prawie Michała Plewińskiego opiewa na kwotę trzydziestu sześciu tysięcy brutto. Zrzutka, którą prowadzimy, no, pokryła, pokrywa te koszty niespełna w połowie, jest szesnaście tysięcy uzbieranych i ta kwota już jest rozliczona z kancelarią, więc bardzo serdecznie Was proszę o to, żeby wesprzeć mnie osobiście, bo ja jestem, ja jestem tym, który składał pozew przez ręce pełnomocnika, żebyście wsparli mnie w tych działaniach, ponieważ odważyłem się na taki krok, mając świadomość tego, że pochłonie to pewne koszty i nie chciałbym zostawać z tym sam. Więc jeżeli nie tylko uważacie, że polskie zasoby naturalne są ważne, ale też dacie temu wyraz poprzez to, że chociażby zaangażujecie się w to, żeby parę, paroma groszami wesprzeć rozliczenie umowy, to będziemy Wam bardzo serdecznie wdzięczni. Natomiast kto ma możliwość i ochotę, zapraszam tego dziewiątego stycznia na ogłoszenie wyroku, a później na godzinę szesnastą pod tym sądem zorganizujemy konferencję prasową, gdzie będziemy informować o tym, co się wydarzyło i będziemy informować, jakie kroki następne, jeśli będzie trzeba podjąć, będziemy podejmować. Tyle tytułem krótkiego podsumowania tego, co się działo. Pamiętajcie, nic się nie zrobi bez nas. Musimy zawsze mieć świadomość tego, że sprawy mogą się załatwić tylko i wyłącznie przez nasze ręce, nie przez ręce innych osób. Dlatego też Na tyle, ile możecie, fundacja pokrywa te koszty właśnie w związku z, z tą sprawą i pokrywa koszty obsługi prawnej, ale nie zrobimy tego bez, bez waszego wsparcia. Kwota jest śmieszna w stosunku do, do obserwujących osób na, na profilu Polskie Veto. Mamy ich dwadzieścia pięć tysięcy, no to łatwo przeliczyć, gdyby każdy dwa złote wpłacił, to, to mamy jeszcze na waciki albo na dojazd. Tyle. Zachęcam do tego, żeby, żeby pojawić się na tym ogłoszeniu wyroku i zachęcam też do tego, żeby wesprzeć możliwość całkowitego rozliczenia tej umowy. No i zobaczymy, co się będzie działo dalej. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!